Hmm?
Pasuje cię na wędkarza porannego. Godzina szósta rano. Jesteśmy na łowisku Wilczyce. Trzymaj, Michał, wędkę. Niestety, najlepsze miejsce jak zwykle zajęte. Ale zaczynamy łowienie. Dzisiaj nastawiamy się na karpie jesiotry. Zobaczymy. Tajna broń zanęta, którą już widzieliście. A resztę pokażemy na miejscu. Zapraszamy. O, dzięcioł się obudził.
Jedna dopiero.
Słyszysz? Dzięcioł?
No słyszę, nawet w szkole widzieli. Widzieliśmy dzięcioła.
Żeby szybciej się rozstawiać nad wodą, można użyć takiego małego patentu. Mianowicie można skorzystać z gotowych zestawów. Jak to przygotować? Otóż bierzemy kawałek żyłki, z jednej strony mocujemy krętlik, a potem mocujemy zestaw następująco. Stoperek, przelotowo montujemy koszyczek do metody, quick change bit i na końcu jest nasz przypon. I w ten sposób mamy gotowy zestaw, który jest jednocześnie przelotowy, a w momencie brania dużego karpia ograniczamy go stoperem i krętlikiem i wtedy jest zestaw samozacinający się, który nad wodą możemy, o, muszę sięgnąć po żyłkę, który nad wodą możemy bezpośrednio dowiązać do żyłki, zamiast mocować cały zestaw. Ot, cała filozofia.
Koniec.
Mhm.
Czy tak jak obserwujemy, to tutaj padają jakieś pojedyncze ryby. Naprzeciwko pan złowił jednego karpia, tam w rogu też pan złowił jednego karpia, a tak poza tym to szału nie ma. Jak na takie poranne łowienie.
Coraz łatwiej, bo to jest mniejsze.
Przerzucamy co piętnaście minut, bo woda zimna, ryby nie chcą żerować. Zamiast brań mamy wiatr. Co? Siadasz? Spoko, no wiesz, cierpliwości.
Telefon mi nie wypadł.
Michał, Michał.
Statyw, statyw, telefon, telefon. Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Jak sytuacja na froncie? Uratowany?
Uratowany, ale cały czas się nagrywa. Ale ja, jak się przewrócił statyw?
Normalnie. Dostał wiatru i się przewrócił.
No.
O, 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 o. Ale teraz jest. Jest.
Siedzi, proszę, proszę, proszę.
Dobra, nie.
Uwolnij się, błagam, nagrywa się to, jest widać hol... Błagam.
Może chociaż jedna będzie.
Proszę.
Dobra, na YouTubie brałeś jeszcze? No.
Ciężki?
Może nie, ale przeskoczyło mu przez grzbiet, czyli to ja się trochę skakałem. Się to...
Tak, podbierak.
No, możesz już się chyba powoli szykować, bo... Ale może nie być taki mały karp. Albo pełnołuski, to tak walczy jak wariat.
Chociaż pierwsza zdobycz. To jest, to jest...
Czekaj, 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 Michał, bo będzie zaraz pod podbierakiem.
No. Jest tak nawet płytko. Ale nikt nie powiedział, że będzie płytko. Gdzie on jest? No, o dobra, widzę. Szalony. No, chyba nie jest taki mały.
No taki ze trzy kilo chyba może mieć.
Może, może. Ale i tak mój rekord. Nie, mój, mój był większy.
Około trzech kilo. Około trzech kilogramów.
Lubię to na feederze, to, to fajnie czuć.
Też tak.
Sama, sama frajda z holu jest.
Musi się zmęczyć. No dobra.
Dobra, Michał? Czekaj, czekaj, czekaj moment. Czekaj, czekaj jeszcze. Tak, tak. Nie, nie. Czekaj, Michał. Żeby on nie był pod podbierakiem, wiesz? Cofaj trochę podbierak. Dobra.
O. Idealnie. Pierwszy połów.
Bezzadziurowe haki. O. Taki około trzykilogramowy karpik. Łowisko no kill. Wraca do wody.
Mm.
Nagraj jak wypuszczam.
Dobra, czekaj, muszę go... Zaczekaj, zaczekaj.
Dobra, żeby ja się razem z nim nie wypuścił. Masz?
Mam.
Dobra. Mm, wraca.
Mać. Pierwszy.
Jest!
Jeden.
Przynajmniej jeden.
Jeden. Na razie.
Dobra, humor mi się poprawił, mogę siedzieć. <laughs>
Hmm.
Bocian.
To czapla.
Nie. Bociek.
Już?
No już.
Nawet nie ma wiosny.
A to musi być wiosna, żeby bociany przyleciały?
A no wyobraź sobie, że tak, bo co to jest? Bociany zawsze we wiosnę przylatują.
Zobacz, tak, pan jest z telewizji, widzisz?
Czemu pan jest nagrywany?
To pan nagrywa, tu pan nagrywa film, a później go wrzuci na YouTube'a i będziesz mógł obejrzeć.
Później będziesz mógł obejrzeć.
Fajnie?
No i co teraz ta, ta kamera nagrywa?
No teraz nagrywa niebo.
Niebo.
Nie.
Będą przebitki z tych upadków, bardzo fajnie.
Bo się prze, przewróciła.
Tak. Ech.
I to za każdym razem sobie bierzesz ten, jak jedziesz z tym młodym?
Wczoraj mam nagranie z córą, jak łowiłem, a z młodą no to już tak regularnie tak wrzucam już. Od, od lutego tego roku już tak regularnie filmuję. O, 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 Michał, zielona, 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 zielona. No dzięki chłopie, to w lewo. W lewo, w tamtą stronę zacinaj.
Karpi.
Sorki.
Do połamania kijów.
Holuj, holuj.
Cieszę się, że chociaż druga. Pierwszy full mój. Dwie ryby dzisiaj.
No ta druga.
Jeżdżą traktorem. Kolejni wędkarze. Ktoś się zmył jeszcze?
Nie wiem.
Może podbiera?
Jestem przy tobie. No. Ja jestem przy tobie. Czekam na hasło od ciebie.
Największy.
Ty, chłopie, po co ty jeszcze walczysz? Dobra, żeby nie popełnić tego błędu.
Największy? Tak. Ostatnio tata telefon utopił w naszym drugim kanale.
Tak. Taki zdobyczny karpik.
Spiął się.
Nie, chyba nie. Czekaj. Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj.
O.
Aha, źle przełożyłem go. Dobra, ale zaraz go wyczepię i... Obiecałem, że będziesz miał zdjęcie z karpiem. Daj go, daj go trochę w tą stronę.
Mhm.
O właśnie, i do góry. No i powiedz dwa zdania.
Ech, piękny karp. Porada na dziś. Nawet w ciepłe dni jak dzisiejsze warto mieć ze sobą kalosze. A dlaczego? Dlatego, że nigdy nie wiesz, kiedy spadniesz do wody i zsuniesz się razem z ziemią.
Przyszedł czas na podsumowanie dzisiejszego łowienia.
Złowiliśmy dwa karpie.
Dokładnie. Dzisiaj dwa karpie udało nam się wyciągnąć. Większość osób, bardzo pojedyncze ryby, pojedyncze brania. Sąsiad obok złowił w sumie pięć ryb, w tym jednego za kapotę. No generalnie to łowisko jeszcze się nie ruszyło. Ono jest głębokie i do tego, żeby się ruszyło, potrzebne są po prostu ciepłe noce. Także jeżeli chcecie się wybrać, to musicie się liczyć z tym, że te brania będą na razie jeszcze póki co chimeryczne. Trzymajcie się. Cześć!
Porada na dziś. Nie, czekaj, razi mnie słońce.